Witam wszystkich widzów Tajemitów. Nie tak dawno izraelskie wiadomości opublikowały materiał wideo zatytułowany Upadłe anioły uwięzione na Antarktydzie i wciąż żywe. Komentator Steven Ben-Nun przeanalizował apokryficzną księgę Henoha, która opisuje doświadczenia Henoha, biblijnej postaci sprzed potopu, który został wzięty do nieba, aby być świadkiem wydarzeń i odegrać kluczową rolę w wielkim niebiańskim konflikcie. Henoch stał się głównym pośrednikiem między dwiema stronami konfliktu, między upadłymi aniołami a sprawiedliwymi aniołami w służbie wszechwiedzącego bóstwa znanego jako Pan lub bliżej Jahweh, El Elohim lub Adonay. W konflikcie, którego świadkiem był Henoch, było wiele kwestii takich jak krzyżowanie się upadłych aniołów z niewiastami zamieszkującymi ziemię i lub przeprowadzanie eksperymentów genetycznych na ludzkości oraz przekazywanie zakazanej wiedzy i technologii wciąż rozwijającej się cywilizacji ludzkiej. Księga Henoha rozpoczyna się wraz z przybyciem 200 upadłych aniołów na teren góry Hermon, która graniczy z dzisiejszym Libanem i Syrią. Upadłe anioły zaczęły krzyżować się i lub genetycznie modyfikować lokalnych mieszkańców. Jak czytamy w księdze 6:1. I stało się, że gdy liczba synów ludzkich wzrosła w tych dniach, urodziły im się ładne i piękne córy. Aniołowie, dzieci niebios, widzieli je i pragnęli ich. I powiedzieli sobie nawzajem: chodźcie, wybierzemy sobie żony spośród synów ludzkich i spłódźmy sobie dzieci. A było ich w sumie 200 i przybyli do Ardis, który jest wierzchołkiem góry Hermon. I nazwali ją górą Hermon, ponieważ na niej przysięgali i związali się przekleństwami. Podczas gdy upadłe anioły założyły placówkę na górze Hermon, to właśnie na Antarktydzie miały zostać ostatecznie wycofane ich hufce po przegranej niebieskiej bitwie z prawymi aniołami, zgodnie z analizą Ben-Nuna w księdze Henoha. Ben-Nun cytuje fragmenty z księgi Henoha, które bardzo sugerują Antarktydę jako miejsce, do którego Henoch został zabrany jako świadek niebiańskich wydarzeń. 8:5. I widziałem wiatry na ziemi, które podtrzymują chmury. I widziałem drogi aniołów. Widziałem koniec ziemi, sklepienie nieba w górze. I udałem się na południe. I paliło się dzień i noc, gdzie było 7 gór drogocennych kamieni, 3 na wschód i 3 na południe. A te na wschodzie były koloru kamienia, a jeden był z perły, a drugi z kamienia leczniczego, a ten na południu z czerwonego kamienia.
A ten pośrodku sięgał nieba, jak tron pański z antymonu, a górna część tronu była z szafiru. W powyższym fragmencie interesujące jest to, że Henoch odnosi się do miejsca, które paliło się dniem i nocą. Ben-Nun uważa, że pasuje to do opisu Antarktydy podczas letniego sezonu na półkuli południowej, kiedy dzień jest 24-godzinny. Jeśli chodzi o 7 gór, wydaje się, że odnosi się to do Mount Vinson w Sentinel Range na Antarktydzie według Ben-Nuna. Odnosi się również do 6 pobliskich gór w paśmie, które można zakwalifikować jako góry opisane w księdze Henoha. Góra Vinson jest najwyższą górą na Antarktydzie i znajduje się w kierunku centrum Sentinel Range. W starożytności wyróżniałaby się głównie spektakularnie ośnieżonymi szczytami, w sumie jak dzisiaj. Jeśli chodzi o południowe i wschodnie ustawienie 6 gór sąsiadujących z górą Vinson opisanych w księdze Henoha, Ben-Nun spekuluje, że było to ich ustawienie przed katastrofalną powodzią, która zbiegła się z przesunięciem osi obrotu Ziemi. Odpowiada to badaniom przeprowadzonym przez Sir Charlesa Hapgooda, który twierdzi, że przesunięcia biegunów były regularnym zjawiskiem w historii Ziemi. W swojej książce z 1958 roku The Earth Shifting Crust Hapgood zaproponował, że pod koniec ostatniej epoki lodowcowej, około 11 tysięcy lat przed naszą erą, nastąpiło przesunięcie biegunów. Hipoteza Ben-Nuna jest interesująca, ale jak widać z mapy przedstawiającej Sentinel Range, gdzie znajduje się Mount Vinson w tym paśmie jest znacznie więcej niż 7 gór. Hipoteza Ben-Nuna nie jest rozstrzygająca, jak sam podkreśla. Daje nam to jednak możliwą lokalizację starożytnego więzienia upadłych aniołów, góry Vinson i lub 6 innych gór w Sentinel Range. Ben-Nun dalej omawia księgę Henoha i jej odniesienie do uwięzionych upadłych aniołów przenoszonych z góry Hermon na Antarktydę. 18:14. I jak duch, pytając mnie, anioł powiedział: to jest miejsce końca nieba i ziemi, to jest więzienie gwiazd niebios i zastępów niebios. Gwiazdy, które toczą się nad ogniem, to są ci, którzy przekroczyli przykazania Pana od początku ich wznoszenia się, ponieważ nie wyszli z właściwych im chwil. I rozgniewał się na nich i zjednoczył ich aż do chwili spełnienia ich grzechu w roku tajemnicy. Wzmianka Ben-Nuna o tym, że upadłe anioły wciąż żyją w swoim więzieniu na Antarktydzie, stwarza intrygującą możliwość. Księga Henoha opisuje ów przyszły rok tajemnicy, kiedy to zostaną uwolnieni. Czy to jest wydarzenie, którego wkrótce będziemy świadkami, a może uwolnienie już się zaczęło? Przypomnijmy sobie, jak nagle wszyscy przywódcy wiodących państw na świecie przerwali swoje wizyty państwowe i gnali czym prędzej na Antarktydę.
To tam również spotykały się głowy wszystkich ważnych wyznań religijnych na świecie. A jak została im pokazana potęga i siła upadłych aniołów, którzy właśnie zostali uwolnieni przez trwające od końca wojny ukryte eksploracje i badania Antarktydy przez Amerykanów, Brytyjczyków i innych żądnych sensacji państw? Aby znaleźć odpowiedź, możemy zacząć od przyjrzenia się kilku interesującym podobieństwom między analizą Księgi Henoha, dokonaną przez Ben-Nuna, a niedawnymi rewelacjami informatora Coreya Gooda dotyczącymi tajnego programu kosmicznego Antarktydy. Podobnie jak biblijna postać Henocha sprzed potopu, Corey Goode mówi, że został również zabrany na świadka niebiańskich wydarzeń przez nowo przybyłą grupę wysoko rozwiniętych istot pozaziemskich zwaną Sojuszem Istot Sferycznych. Podobnie jak Henoch, Goode został również poproszony o działanie jako pośrednik dla obu stron w niebiańskim konflikcie lub konflikcie w całym Układzie Słonecznym. Goode powiedział, że zaczęło się to w marcu 2015 roku, kiedy przyjął rolę delegata Sojuszu Sferycznych Istot w trwających negocjacjach między różnymi frakcjami i grupami z Ziemi i cywilizacji pozaziemskich. Goode powiedział, że dwukrotnie był zabierany na Antarktydę, aby być świadkiem wydarzeń. Ostatni w styczniu 2017 roku polegał na obejrzeniu pozostałości cywilizacji przedadamowej, która kwitła aż do globalnej katastrofy odpowiadającej wielkiemu potopowi, który zniszczył nadmorskie i nizinne miasta na całym świecie. Goode powiedział, że preadamici przeżyli, wkładając komory zastoju, czyli komory hibernacyjne, do największego ze statków matek o długości 3 mil, które rozbiły się na Ziemi około 60 tysięcy lat temu, po tym jak preadamici zostali wypędzeni z Księżyca z powodu konfliktu z dominującymi tam pozaziemskimi frakcjami. Według Gooda preadamici założyli swoją główną bazę operacyjną na Antarktydzie oraz placówki w Azji, Europie i obu Amerykach. Wkrótce powstał konflikt między preadamitami a innymi podobnymi do ludzi grupami pozaziemskimi, które prowadziły 22 eksperymenty genetyczne na ludzkości na powierzchni przez prawie 500 tysięcy lat. W tym miejscu historyczny związek Gooda rezonuje z analizą Księgi Henoha dokonaną przez Ben-Nuna. Preadamici Gooda wydają się być tymi samymi upadłymi aniołami opisanymi w Księdze Henoha pod względem ich krzyżowania się lub eksperymentów genetycznych z lokalną populacją ludzką. W przypadku lądowania 200 upadłych aniołów na górze Hermon jest to zgodne z twierdzeniem Gooda, że kolonie przedadamowe założone zostały na całej ziemi, gdzie genetycznie zmieniły miejscowych ludzi i zainstalowały hybrydy na stanowiskach przywódczych.
Jak czytamy, a kiedy synowie człowieczy rozmnożyli się w tamtych czasach, urodziły im się piękne i ładne córki. A obserwatorzy, synowie niebios, ujrzeli ich i zapragnęli ich i powiedzieli sobie nawzajem: chodźmy i wybierzmy żony spośród córek ludzkich i spłódźmy synów. I było w sumie 200, którzy zeszli na szczyt góry, którą nazwali Hermon. Jeśli chodzi o sprawiedliwych aniołów opisanych w księdze Henoha, wydaje się, że były to grupy pozaziemskie, które prowadziły 22 długoterminowe eksperymenty genetyczne, w które ingerowali preadamici. Sojusz istot sferycznych prawdopodobnie wyrównał szanse dla konstruktywnych negocjacji między różnymi programami kosmicznymi i pozaziemskimi frakcjami. Dzisiejsze upadłe anioły i sprawiedliwe anioły wydają się odgrywać rolę podobną do Pana, w którym mowa w księdze Henoha. Analizie Ben-Nuna, że upadłe anioły zostały uwięzione na Antarktydzie i wciąż żyją, odpowiada twierdzenie Gooda, że preadamici są w komorach zastoju na jednym z ich masywnych statków matek zakopanych pod lodowcem szelfowym Antarktydy. I to, co teraz najważniejsze, wreszcie Good ujawnił, że trwają wykopaliska na Antarktydzie i że znaleziono komory zastoju zawierające preadamitów. Wśród elitarnych rodów, które potajemnie rządziły ludzkością i rządzą, hybrydowi potomkowie preadamitów pragną uzyskać dostęp do komnat zastoju i obudzić swoich przodków. Nie za bardzo im się to udaje, bowiem pewna frakcja ludzi już zorientowała się, że w tym akurat przypadku chodzi o zwiększenie siły i zdobycie wiedzy dającej hybrydom przewagę nad ludźmi. Frakcja ta jednak jest zbyt mała i biedna, by prowadzić otwarty konflikt. Tak więc została zmuszona do zejścia i działania pod ziemią w sferze szeroko pojętej partyzantki. Działająca w podziemiu Rada Zjednoczonych Frakcji wie już, że celem takiego postępowania hybryd jest chęć, aby preadamici ponownie zajęli swoją dawną, dominującą pozycję w sprawach planetarnych, pozwalając w ten sposób ich hybrydowym potomkom wyjść z cienia i rządzić bezpośrednio ludzkością. Sugeruje to, że rok tajemnicy, wspomniany w księdze Henoha, kiedy upadłe anioły zostaną uwolnione, może być już bardzo bliski. Wszystko to prowadzi do intrygującego pytania. Skoro Good, współczesna wersja Henocha, otrzymał kluczową rolę w byciu świadkiem i pośredniczeniu między różnymi ludzkimi pozaziemskimi frakcjami jako delegat sojuszu sferycznych istot, które wydają się funkcjonalnie identyczne z wszechwiedzącym bóstwem opisanym w księdze Henocha, to czy nie jest kosmicznym kontaktem?
Jeśli tak, sugerowałoby to, że sam Henoch był pozaziemskim kontaktem sojuszu istot sferycznych lub podobnej grupy już 13 tysięcy lat temu. Jeśli preadamici, upadłe anioły, zostaną obudzeni, uwolnieni, to nie ma wątpliwości, że będą dążyły do objęcia władzy na ziemi za wszelką cenę i bez względu na środki. Będą to robili tak, jak współczesne hybrydy od setek lat, powoli, miarowo, bezwzględnie, nie licząc ofiar w ludziach, gdyż są zawieszeni w czasie. Czas jako forma fizyczna dla nich po prostu nie istnieje. Co w takim wypadku zrobią ludzie? Czy będą bronić swojej wyjątkowej rasy? Na wielu forach internetowych słychać komentarze, że trzeba będzie zająć się nimi i ich hybrydowymi potomkami. Już tego wiele razy próbowano i wiadomym jest, że nie będzie to cała ludzkość, która się sprzeciwi ich działaniom. Zdrajcy swojego gatunku z uwagi na swoje dobra będą mataczyć, zdradzać, oszukiwać, kłamać i więzić swoich braci. Ale ludzkość się budzi do prawdy o swojej historii, widząc ją przedstawianą jako manipulacja ze strony różnych pozaziemskich grup i elitarnych rodzin rodów. My natomiast mamy być czujni. Przede wszystkim nie dać się zwodzić przez media, które uczestniczą w wielkim oszustwie, manipulując słowami, wydarzeniami i obrazem.